Chcielibyśmy porozmawiać oraz zachęcić mieszkańców, żeby już od października mogli zobaczyć na stronach internetowych międzynarodową konferencję, która będzie poświęcona 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej. To niezwykle ważny projekt, który objął swoim patronatem pan wojewoda, za który bardzo panu dziękuję w imieniu muzeum. Czy tak samo jak dyrektor muzeum oraz my, pracownicy muzeum, uważa pan, że to jest bardzo ważna rocznica i należy ją nawet tutaj na zachodzie przypominać?
Oczywiście ja bardzo się cieszę, że pan dyrektor muzeum zwróciło się do mnie o taki patronat. Oczywiście z wielką radością tego patronatu udzieliłem, ponieważ konferencja porusza bardzo istotny temat. W tym roku świętowaliśmy 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej, wydarzenia niezmiernie ważnego, określanego przez wszystkich jako jedną z 18 najważniejszych bitew świata, która wpłynęła na losy świata. Wiemy, że tak było. Gdyby nie zwycięska Bitwa Warszawska, pewno Europa by dzisiaj zupełnie inaczej wyglądała. Warto o tym przypominać, warto o tym mówić, warto mówić o bohaterach, którzy wtedy przecież ledwo 2 lata po uzyskaniu niepodległości, czyli wtedy, kiedy państwo polskie dopiero się organizowało, potrafili zatrzymać bolszewicką nawałnicę. A cieszę się bardzo też, że ta konferencja, międzynarodowa konferencja, jak pan wspomniał, będzie poruszała wiele wątków, które tak na co dzień nie są omawiane. Mam tu na myśli chociażby właśnie wsparcie międzynarodowe, czyli wsparcie naszych bratanków Węgrów czy Ukraińców i temat udziału również mieszkańców z terenu Wschowy, Wschowian w tym powstaniu, w tej wojnie, bo przecież na przedmieściach Warszawy Wielkopolanie brali udział, a w tych pułkach wielkopolskich brali udział Wschowianie. To jest bardzo ważny, pewno nie przez wszystkich znany element tej wojny i cieszę się, że taka konferencja się odbędzie. Będzie pewno bardzo ciekawa, w szczególności dla młodego pokolenia. To jest bardzo ważny przekaz. Chcemy, aby młode pokolenie poznawało tą naszą historię i wiedziało, dzięki komu dzisiaj mogą żyć w wolnej i suwerennej, niepodległej Polsce. Wiele inicjatyw muzeum jest godnych zauważenia. Ta praca chociażby nad tym, aby też pokazywać historię tych wszystkich tutaj w tej chwili żyjących wschowian, którzy przecież po drugiej wojnie światowej w tym trudnym czasie przybywali tutaj z różnych stron, przywożąc ze sobą różną kulturę, różną tożsamość, możemy powiedzieć. To jest bardzo istotne, aby o tym mówić, jak to wpływa na dzisiejszą społeczność, jak tutaj wpływa na budowanie tej wspólnoty samorządowej. To jest wszystko bardzo istotne. Poza tym zauważamy też, i to jest istotne, że Wschowa jest tak specyficznie dosyć położona, bo przecież na połączeniu Wielkopolski, Dolnego Śląska, ziemi lubuskiej są tu kresowiacy, także Bardzo dziękuję panu dyrektorowi muzeum za podejmowanie takich ważnych tematów. To wszystko jest budowanie naszej tożsamości, bez której, jak mówił świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, nie da się zbudować silnego państwa ani silnego narodu. Także cieszę się, że Muzeum Wschowskie jest tak aktywne w sprawach historii, w sprawach naszej tożsamości. Bardzo się z tego cieszę i dziękuję.